Cześć wszystkim! Stoję właśnie przed prawdziwą perłą Warszawy, Narodową Galerią Sztuki Zachęta. Spójrzcie tylko na to monumentalne, klasyczne piękno. To nie jest zwykły budynek, to pałac, w którym mieszka polska sztuka. Czujecie to? Tutaj zaczyna się dialog między przeszłością a przyszłością. Czas wejść do środka. Wow! Już od pierwszych kroków czuć tę wyjątkową, inspirującą atmosferę. To miejsce oddycha historią. Spójrzcie na tę elegancję, wysokie sufity, majestatyczne schody i szlachetne światło zalewające przestrzeń. Jak piękno we wnętrzach tego pałacu. Każdy element architektoniczny, każda linia jest tu już dziełem sztuki. Ten pałac sztuki przy Zachęcie to obowiązkowy punkt na mapie Warszawy.